Nereus był starcem morza, pierwotnym strażnikiem głębin, zrodzonym z Gai i Pontosa. Istniał, zanim bogowie Olimpu objęli władzę nad światem. Był prawdomówny i znał wszystkie tajemnice fal. Z Doris, córką Okeanosa, zrodził pięćdziesiąt córek, Nereidy. Wśród nich Tetis, matka Achillesa oraz Amfitryta, przyszła królowa mórz u boku Posejdona. Gdy Herakles szukał drogi do ogrodu Hesperyd, wypatrzył Nereusa wynurzającego się przy brzegu. Rzucił się na niego i objął go stalowym uściskiem. Starzec morza, by się uwolnić, zmieniał kształty, lecz Herakles nie odpuszczał. Dopiero gdy Nereus wyjawił mu prawdę i wskazał właściwy szlak, Heros rozluźnił uścisk. Nereus nie był władcą ani wojownikiem. Był pamięcią oceanu, spokojem głębin i prawdą starszą niż Olimp. A słowa, które wypowiedział, wskazywały drogę tam, na zachodni kraniec świata, do ogrodu Hesperyd. Ale kim one były i czego tak naprawdę strzegły? O tym w kolejnym filmie.